czternastego grudnia, czwartek, godzina czternasta trzydzieści. Przyjechałem do lasu pozbierać trochę pieprzników trąbkowych jeszcze na e, farsz, na e, uszka do barszczu na święta. I zobaczcie sami, ile ich tu jest. No po prostu ktoś, nie wiem, ktoś tu chodził, deptał je. Są ich kosmiczne ilości. Tu je ktoś wyrwał, nie znał się na tym i wszędzie, wszędzie gdzie się nie spojrzy, są pieprzniki trąbkowe. Zobaczcie, jakie tu ładne okazy. Staję od razu tutaj, bo są najładniejsze i biorę się za zrywanie. Troszeczkę ciemnawo już w lesie, mało czasu, ale pół godzinki do pozbierania dla mnie w zupełności wystarczy. Zobaczcie, jakie są piękne. Jest ich bardzo wiele. Już są lekko miękkawe, także bardzo ładnie się je obiera. A są bardzo ładne tutaj duże owocniki. Także dzisiaj myślę, że w pół godzinki nazbieram nawet więcej, jeżeli by były takie ładne. Więcej niż było poprzednim razem, bo tamte były dużo mniejsze w porównaniu do tych, co są tutaj. Także zbieram. Później pójdę do domu, poobieram, zagotuję i idealny farszyk ze świeżych grzybów na uszka będzie. Z grzybów mrożonych y, zrobi się farsz na pierogi. A tutaj pierwszy raz w tym roku, znaczy w ogóle pierwszy raz będą testowane yy, uszka z pieprzników trąbkowych. Naczytałem się dużo, że są bardzo smaczne. Trzeba to wypróbować. W sosie już je jadłem, także są bardzo dobre. Natomiast w, w, jako farsz jeszcze nie próbowałem. Ale kto nie, kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Trzeba spróbować. Ja bardzo lubię na święta barszcz z uszkami, więc specjalnie chciałem sobie pochodzić tutaj za grzybami świeżymi, bo tak naprawdę nigdy jeszcze nie, nie robiłem sobie uszek na święta ze świeżych grzybów. Nie wiem, jakoś zawsze były robione z grzybów mrożonych, suszonych, a nigdy ze świeżych. A naprawdę są tu ich bardzo duże ilości. To trzeba popróbować, pozbierać. To nie są pieprzniki.
Tu gdzieś jeszcze widziałem kolejne. Nie wiem, czy tu ktoś nie zrywał. Ogólnie, bo takie są korzenie. Nie, myślałem, że to chyba były gołąbki żółte. Ktoś zrywał. Zostawi, pozostawiał same korzonki z tego. Kapelusze pozabierał. Także zobaczcie. Tu ktoś ewidentnie wyrywał i nie znał się na tym, bo są, o, widzicie, powyrywane pieprzniki, a nie zabrane. Tu też ładne, spore owocniki. O, zobaczcie, takie ładniusieńkie. Wyszedłem tutaj troszeczkę bardziej na polankę, to będzie lepiej widać przy nagrywaniu, bo tam było trochę za ciemnawo. To nagram wam. Zobaczcie, tyle już jest w wiadereczku. Trochę ciemnawo i nie widać. Rozejrzę się, nóż widelec, trafi się jeszcze coś innego oprócz pieprzników. Ale widzę, że, o zobaczcie, tu kolejne piękne pieprzniki. I tu jest ładnie widno. To od razu też jak na jakości filmu będzie lepiej. Tu w tych lasach koło mnie chyba bardzo mało osób je zbiera. Dlatego jest ich tak wiele. Mnie, powiem szczerze, w sosie posmakowały. Wiadomo, że lepsze są grzyby szlachetne, ale o tej porze roku nie ma co narzekać. Zrywamy to, co jest i świeżuteńkie grzybki będą do jedzenia w domu. Nie będę długo zbierał, pochodzę może dwadzieścia minut, może nie. O, zobaczcie, jakie piękne owocniki. Jest ich tu bardzo, bardzo wiele. Także szybciutko. No mówię, jestem dwadzieścia metrów od samochodu. Także nie ma co narzekać. Nie trzeba się nachodzić. A ilość, jaka mi jest potrzebna, zbiera się bardzo szybko. Więc trzeba będzie Dochodzić w sobotę. Miałem jechać teraz, ale w sobotę najprawdopodobniej spróbuję jeszcze się udać. Może za gąskami, może za rydzami, bo temperatura jest dodatnia. To tych grzybów powinno się pokazywać jeszcze akurat takich jak gąski, rydze, więc jest szansa na zebranie ich e, młodych osobników. To popróbujemy. Pojadę, pozbieram, zobaczymy, co się będzie działo. Tu zobaczcie, ile jest tych osobników takich mniejszych. O, kilka tych większych wybiorę, ale te małe będę zostawiał, bo później bardzo ciężko się je obiera w domu. Trzeba się bardzo bawić z nimi. I te większe są, mają twardsze korzonki, nie są takie namoknięte. O, zobaczcie, ile ich tu jest. Kolejne. Kawałeczek dalej tylko i, i się zbiera w dużych ilościach. Te są jakoś takie miększe. Był tutaj mech taki bardziej wilgotny. Przejdę kawałek dalej. Poszukam takich twardszych troszeczkę. Tutaj też są miękkie. Także tych też nie będę zrywał. Zobaczę te. Widzę, że te w mchu, które są, to są miększe, a te, które są tak bardziej na igliwiu, one są trochę mniejsze, ale są dużo za to twardsze. Chwila spacerku, zobaczcie, jest już tyle. Tu widziałem następne. O, o te są bardzo fajne, twardziuteńkie. I jak widać, w grudniu też można pozbierać grzybków jakichś jadalnych. Zobaczcie, nie oddaliłem się od samochodu. Samochód jest tam. O, tu są, widzę, bardzo ładne pieprzniczki. O, zobaczcie, jakie fajne, duże kazy.
Tu kolejne, ale te są miękkie. Przejdę dalej. O, te są fajne, twardziusieńkie. Troszeczkę mniejsze, ale za to bardzo, bardzo fajne jakościowo. Parę kroczków i co chwilę coś jest. Zobaczcie, ile tu jest. Tu wszędzie są pieprzniki. Pozbieram chyba tą tylko kolonię i wydaje mi się, że już zabiorę się stąd. Nie będę dalej zbierał, bo to nie ma sensu. Bo jak się zbierze za dużo, to później trzeba siedzieć i obierać, a jutro do pracy trzeba iść. Te były już miękkawe. Przejdziemy kawałeczek dalej. O, te są świetne. Takie, żeby były wszystkie. Twardziusieńkie. Nagrywam cały czas, żeby zobaczyć, ile zbieram łącznie. Tak chcę koło dwunastu minutek pozbierać. Zobaczcie, już jest tyle. No i w tej chwili mamy dwanaście minut po wyjściu z lasu. Jak zacząłem nagrywać, zbieram się do samochodu. Więcej mi jest ich nie potrzeba. Chyba że się gdzieś trafi po drodze jeszcze jakaś grupka takich e, troszeczkę twardszych, to może zbiorę, ale nie. O, tutaj są bardzo ładne, zobaczcie. Suche na ciemnym lesie, ale wy chyba tego nie będziecie widzieć, więc nie będę ich zrywał, zostawię. Niech sobie rosną, idę do samochodu. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, na razie.